Woda całe życie była dla Pana bardzo ważna, ale jakiś czas temu odkrył Pan żywą wodę. Jak to się stało i co Pana ostatecznie do niej przekonało?
Woda w moim życiu odgrywa bardzo ważną rolę dla mnie, znaczy w moim życiu, w życiu mojej rodziny. Z racji tego, że jestem osobą aktywną, ta aktywność polega na uprawianiu wielu sportów i jak każdy sportowiec, czy zawodowy, czy amator wie, że należy uzupełnić wodę po treningu. W domu korzystaliśmy z różnych rozwiązań, jeśli chodzi o to, żeby podnieść jakość wody, z której korzystamy, że ta tematyka gdzieś tam w naszym, można powiedzieć, życiu się pojawiała. Ale ten kontakt tak naprawdę z wodą, z wodą żywą pojawił się ponad rok temu, kiedy przygotowywałem się do kolejnego Kongresu Przyszłości i na jednym panelu, który miał być poświęcony zdrowemu życiu na Warmii i Mazurach, urodził się pomysł, żeby przekazać więcej informacji na temat wody, która jest ważna dla nas wszystkich. No i szukałem ciekawych, interesujących, inspirujących ludzi, którzy mogliby się taką wiedzą podzielić. I w ten sposób dotarłem do Kadyn i tam poznałem Jacka Zdrojewskiego, założyciela firmy Harmony H2O, gdzie no na pewno mi otworzył oczy na temat związany z wodą. Kontakt, spotkanie z Jackiem Zdrojewskim zaowocował na wielu płaszczyznach. Podczas rozmów, które przeprowadziliśmy na temat zastosowania żywej wody w naszym życiu, urodził się pomysł, żeby pewną wiedzą podzielić się wśród naszych czytelników i powstała akcja Woda, którą prowadzimy, realizujemy w obrębie naszych mediów, czyli w zakresie gazet, internetu, mediów społecznościowych już od kilku miesięcy. I staramy się zbudować większą świadomość generalnie odnośnie znaczenia wody w naszym życiu. Pokazywaliśmy zastosowanie żywej wody i wpływ na sadownictwo. Pokazaliśmy zastosowanie w piekarni, jak tu zwiększyło jakość finalną pieczywa po zastosowaniu żywej wody. Tych przykładów jest więcej i myślę, że takie dobre praktyki będziemy starali się gdzieś tam pokazywać w naszych mediach, żeby ta świadomość odnośnie wody, żywej wody była większa w naszym społeczeństwie.
Zaznaczmy, akcja Woda to nie jest akcja dotycząca jedynie żywej wody, ale wody w ogóle.
Tak, zdecydowanie tak, tak.
Od kilku tygodni w firmie wszyscy pracownicy grupy WM, wszyscy dziennikarze Gazety Olsztyńskiej mogą żywą wodę pić. Mamy filtry zainstalowane i w naszych kranach płynie woda żywa.
Co jako nasz szef i prezes grupy WM chce pan w ten sposób osiągnąć?
Mnie do żywej wody przekonały pewne fakty, które zobaczyłem i jestem swoistego rodzaju, nie boję się tego, można powiedzieć słowo, ambasadorem żywej wody, akcji Woda. Chciałbym pokazać, że my również w naszej firmie podeszliśmy do tego od strony praktycznej, że nie tylko o tym mówimy, jakie żywa woda ma wpływ, jakie ma właściwości i tak dalej, ale chciałem to wdrożyć wszystko w życie i najlepszym tutaj sposobem, żeby ten cel osiągnąć, było zainstalowanie całego, można powiedzieć, systemu. Oczywiście to nie jest tak, że wszyscy są również w naszej firmie przekonani do tego działania. Było wiele tutaj pytań. Ja mówię, spróbujcie, przetestujcie. Ja się przekonałem, zobaczyłem, jaki ma to pozytywny wpływ na moje życie i chciałbym się tym z wami podzielić. Kto będzie chciał, to może z tego skorzystać. Intencją moją było to, że jeśli doświadczyłem czegoś pozytywnego, uważam, że jeszcze raz można się z tym i należy się z tym podzielić i chciałbym, żeby moi współpracownicy również mieli właśnie tą pozytywną energię, żeby byli uśmiechnięci, dobrze się czuli, żeby byli po prostu zdrowi. Akcję Woda będziemy prowadzić dalej w różnych innych odsłonach i na pewno będziemy naszych czytelników, użytkowników informować o kolejnych etapach.
Zatem woda to zdrowie, woda to życie, pijemy żywą wodę na zdrowie.
Na zdrowie!
Na zdrowie.